Ale dziwny film z tego Warcrafta, po prostu jedni go równają z ziemią, a inni bronią niczym własnej matki. Z jednej strony to najbardziej dochodowy film na podstawie gier, zarabiający kupę kasy w Chinach, a z drugiej to też spektakularna finansowa klapa w U S A i ogółem dosyć spora porażka. No i w końcu to także zły film, ale nie do końca taki zły seans i za moment to wytłumaczę, ale zacznijmy od tego, że no nie znam się zbyt dobrze na uniwersum Warcrafta. Zdarzyło mi się grać w gry, rozumiem klimat czy estetykę, ale kompletnie nie kojarzę już losów tego świata, postaci i tak dalej. Innymi więc słowy, no mam sporo sympatii do tego uniwersum, poświęciłem mu jakąś tam minimalną ilość czasu, ale do kina poszedłem w charakterze laika, który miał nadzieję otrzymać po prostu dobry film. Po prostu. I czy taki film otrzymałem? <laughs> No nie. Nie powiedziałbym, że cała historia jest niezrozumiała, czy że nie można za nią nadążyć, ale jeśli się jednak nie ma na starcie odpowiedniej wiedzy, to wiele rzeczy pozostanie dla nas kompletną zagadką. Są w filmie całe relacje, których nie rozumiemy, na przykład między królem um, Dominikiem Cooperem, a jego dworem czy poddanymi, albo na przykład między głównym bohaterem um, Włodkiem Markowiczem, a jego synem. I nie tyle nie kumamy, co się dzieje w ramach tych relacji, ale dlaczego. A co gorsza, i wrócę tutaj na moment do tych dwóch przykładów, wcale nas te postacie, czy ich dramatyczne losy pod koniec filmu zupełnie nie obchodzą, no bo nikt nie zbudował żadnych fundamentów pod to. W ogóle wiele wątków, czy całych scen, jak chociażby ta wizyta młodego maga w latającym mieście, po prostu są, bo są, niewiele wnoszą, z jakiegoś powodu muszą być w tym filmie. Tyle, że przeciętnemu widzowi, który nie ma rozległej wiedzy z uniwersum Warcrafta, to te scenki powiedzą jeszcze mniej niż, nie wiem, halucynacje Batmana w wiadomej produkcji. Ba, bohaterowie nawet posługują się tutaj określeniami, które nigdy nie są pośrednio bądź bezpośrednio wyjaśnione. Na przykład bohater Bena Fostera jest strażnikiem i z przebiegu fabuły można się domyślić, że jest to no, ktoś w rodzaju wysoko-levelowego maga. Okej, tyle jestem w stanie zrozumieć, tyle się domyśliłem, natomiast jest masa pytań, na które film nigdy mi nie odpowiada. Na przykład, dlaczego w ogóle strażnik znajduje się na odosobnieniu, dlaczego musi być wzywany, skąd się to wzięło i czym jest to źródełko, w którym się kąpie na tym swoim odosobnieniu i co ono mu daje. Potem bohater w ogóle przechodzi przemianę, zamienia się w demona, bo został spaczony, ale kiedy? I jak? I kto za tym stoi? I dlaczego? Jakie miał motywacje? No niczego kompletnie się tutaj nie dowiadujemy. I czemu na sam koniec zamienia się w Maleficent?
A to są pytania związane tylko z jednym bohaterem, więc wyobraźcie sobie, jakim, jaką mordęgą musi po prostu być seans tego filmu dla kogoś, kto nie zna tego uniwersum. Fabuła jako taka jest całkiem prosta, a kluczowe wydarzenia dość jasno podkreślone. Problem w tym, że brakuje zarysowania sensownych relacji między bohaterami, nakreślenia jakiegoś tła dla tych postaci, czy wyraźnego kierunku dla całego filmu. Ogląda się to wszystko po prostu jak takie szybkie streszczenie najważniejszych wydarzeń, a nie film, historię, gdzie losy bohaterów powinny nas choć trochę obchodzić. I kiedy po stronie orków cokolwiek się jeszcze dzieje, no i znalazła się ta chwila czasu na lekkie zarysowanie jakiegoś backstory, czy krótkie momenty, gdy widzimy, co łączy poszczególne postacie, tak ta cała strona ludzka niestety nie ma kompletnie nic. Poza słabiutką grą aktorską rodem z taniego filmu Straight to D V D. Zresztą generalnie orkowie są tą frakcją, która jest całkiem nieźle zarysowana, przez co wydaje się o wiele ciekawsza. No i są też swoją drogą całkiem nieźle zagrani. A wiecie, kto gra tego głównego, dobrego, brązowego orka? Ten gość. Ale są i w Warcrafcie inne elementy, które mi się podobały. Przede wszystkim realizacja. C G I, motion capture i generalnie oddanie istot z gier udało się moim zdaniem świetnie. Do tego naprawdę zadbano o szczegóły. Te wszystkie pancerze, szaty, biżuteria i tak dalej naprawdę robią wrażenie. Widać po prostu, że ktoś się do tego wszystkiego przyłożył. No i wszystko jest pełne koloru. Czary, kostiumy, scenografia. Bardzo fajnie, że autorzy pamiętali, jak niemal cukierkowo kolorowe były gry z tego uniwersum i nie bali się tego oddać w filmie. Zresztą właśnie to uznaję za, moim zdaniem, największą zaletę tej produkcji. Twórcy po prostu chcieli przełożyć Warcrafta w formie filmu kinowego. Z całym tym kiczem, cukierkowością, patosem, no całą ogólną specyfiką. No i przez to całość ma też taki fajny smaczek bezpretensjonalnego, głupiutkiego filmu fantasy niskich lotów, co osobiście bardzo mi się podoba. No i jest to na swój sposób przyjemne, pozwala obniżyć filmowi poprzeczkę i po prostu dać się porwać, chłonąć te wszystkie bezsensowne rzeczy, które dzieją się na ekranie, z których pewnie większość zaczęłaby mieć sens, gdybym znał lore gry. No ale dzięki spuściznie growej dostaliśmy też fajne zakończenie, które nie jest jakimś tam słodkim happy endem. Tyle, że tak jak wspominałem, ta ogromna wierność oryginałowi to też jednocześnie największa wada tej produkcji i moim zdaniem coś, co kompletnie przekreśla sens jej istnienia. No bo serio, jaki jest sens tworzyć film, który będzie satysfakcjonujący tylko i wyłącznie dla pewnego specyficznego grona widzów, którzy już znają to uniwersum tyle, że z innego medium? Czyżby właśnie wydano sto sześćdziesiąt czy sto osiemdziesiąt milionów dolarów tylko po to, żeby grono graczy mogło siedzieć na sali kinowej, co jakiś czas pokazywać palcem na ekran i mówić: tak, kojarzę ten wątek i tę postać z gry.
A co z resztą widzów? Spójrzcie na adaptacje komiksowe, które zarabiają tony gotówki. Szczególnie to od Marvela. Tutaj twórcy nauczyli się, że najważniejsze to postawić na bohaterów. Natomiast z materiału źródłowego wziąć po prostu esencję i całość przerobić tak, by było to wszystko zrozumiałe dla przeciętnego odbiorcy. No i fani komiksów mają dzięki temu nową interpretację, a laicy film, który nie będzie wymagał od nich wertowania Wikipedii. Wszyscy są zadowoleni. I dokładnie to samo powinno się dokonać tutaj przy okazji Warcrafta, marki przecież z ogromnym potencjałem na całą serię filmów. No ale twórcy powinni wówczas okroić ten materiał źródłowy, skupić się na konkretnych wątkach, konkretnych motywach, a nie po prostu pakować wszystko do tego filmu, co tylko się da i pokazać to w telegraficznym skrócie. No, chyba że chcą na tym zarobić tylko jakieś marne grosze, to wtedy okej. I dokładnie to się stało, zresztą no bez niespodzianek. Oczywiście w Chinach, gdzie World of Warcraft jest niesamowicie popularny, film sprzedał się naprawdę znakomicie, ale reszta świata, a już szczególnie U S A, nie były tak hojne. Film nawet nie wyszedł na zero przez pierwszy tydzień, może po kolejnym weekendzie mu się to wreszcie uda, ale wyobraźcie sobie, co by było bez Chin, które wniosły ponad sto pięćdziesiąt milionów. <laughs> A wiecie, co jest najzabawniejsze? To są te wszystkie nagłówki triumfalnie ogłaszające, że oto Warcraft jest najbardziej dochodową adaptacją gier w historii. Great success po prostu, no ale... Wiecie, co jest drugą najbardziej dochodową adaptacją gier w historii? Angry Birds. Tak, ta sama animacja, która była na ekranach kin tydzień czy dwa tygodnie temu i już nikt o niej nie pamięta. A wiecie, co jest na trzecim miejscu? Prince of Persia. Pamiętacie Prince of Persia? No, więc niech to posłuży jako komentarz w tej sprawie i no generalnie naprawdę nie ma się czym chwalić, na razie przynajmniej, bo ja jestem zdania, że adaptacje gier prędzej czy później zaczną zarabiać naprawdę kosmiczne pieniądze, ale jeszcze nie teraz i nie w przypadku takich filmów jak Warcraft. No ale powiedzmy sobie jasno, nikt tutaj nie patrzył na to pod kątem opłacalności i zdrowego rozsądku. Filmowy Warcraft to fanaberia Blizzarda, więc widać, że film powstaje trochę wbrew jakimkolwiek rynkowym regułom. W przeciwnym razie można by zapomnieć o sequelu, a wciąż są na to plany. No, chyba że w planach jest po prostu podbijanie rynku chińskiego, wtedy okej. Patrząc jednak z naszej perspektywy, no Blizzard wymyślił sobie film dla swoich wiernych fanów i taki też powstał. No i ci fani są na pewno zadowoleni, bo z ich strony słychać naprawdę same pochwały i zalety filmu, natomiast cała reszta, czyli my wszyscy, którzy chcieli po prostu obejrzeć dobry film, mogą co najwyżej popatrzeć na ten dziwny happening, podrapać się po głowie i zastanawiać, Po co komu to było i co to za dziwna sytuacja? Dlatego też, choć ogólnie no nie wyszedłem z seansu jakoś niezadowolony, to jednocześnie wolałbym jednak otrzymać produkcję, która zamiast starać się za wszelką cenę upchnąć tu wszystko, co się da maksymalnie jak najbardziej wiernie oryginałowi, choć oczywiście i tak znajdą się odstępstwa, no nie ma siły, to byłaby po prostu dobrym filmem. Z bohaterami, których mógłbym polubić i którzy w ogóle by mnie obchodzili. Tymczasem otrzymaliśmy taką zupkę instant po prostu, do której trzeba dolać wody, a najlepiej jeszcze dorzucić coś z lodówki, żeby w ogóle dało radę to jakoś przetrawić. Także tyle ode mnie, dzięki bardzo za uwagę, podzielcie się swoją opinią, trzymajcie się, do zobaczenia.